Ty, tak ty, szukasz grafika. I na przykład to, chcesz mieć awatar i baner na swoim kanale w miarę spoko i szukasz grafika, który ci to zrobi, no to jestem do usług. Mogę też jakąś dłuższą współpracę brać. Oczywiście jestem za darmo, darmowym grafikiem. Na razie nie biorę za to pieniędzy, bo nie czuję się na sile, żeby jeszcze mieć takie prace, żeby na tym zarabiać. Oczywiście jestem w stanie zrobić rysowany baner, w sensie postać rysowaną, ale to tak na razie nie, myślę, że nie będę na razie się podejmować tego ryzyka, bo jeszcze tak dobrze nie umiem rysować. Tak więc jestem w stanie zrobić coś takiego, tu macie teraz pracę na pewno na ekranie się pokazują, czyli baner, awatar, miniaturka, overlay, to będą, to są przykłady. Mogę zrobić na własne zamówienie w sumie, na przykład, nie wiem, chcesz postać z Minecrafta, jasne, dodam ci, jeśli chcesz, to twój overlay ma być wyjątkowy i taki jak chcesz. A więc no, jeśli chcesz taką ową grafikę, na przykład jedną, teraz jest dla tych, co są jedną grafikę, czyli tylko banner i awatar na przykład, to po prostu piszesz w komentarzu, na co napisałeś, napisałaś, że chcesz grafikę, nie wiem, możesz pisać na Discorda mojego, link do grupy masz w opisie, tam jestem ja, jako szefuncio czy jakoś tak. <laughs> Więc możesz pisać na Discordzie do mnie, na Facebooku, na Instagramie, na Gmailu, napisz po prostu w komentarzu, na co napisałeś, napisałaś i no. Będę wiedzieć wtedy, że napisałeś, napisałaś, bo niezbyt śledzę te rzeczy, więc niezbyt mi powiadomienia przychodzą. I w zamówieniu proszę też uwzględnij, jaką chcesz kolorystykę i co to jest w ogóle za grafika, czyli banner, awatar, ty chcesz, czy miniaturkę, czy co, czy overlaya. Yy, też proszę uwzględnić nick, jaki tam ma być, albo napis. Na przykład jakby ma to być miniaturka, to do czego to ma być, do jakiego filmu, tytułu. Na przykład, nie wiem, do Q and A, spoko. Tylko jak jest to nie pierwszy Q and A, to proszę napisz też, jaki to jest odcinek z tej serii, czyli na przykład trzeci i czwarty. No to wtedy zrobię tą miniaturkę, no bo muszę też wiedzieć takie rzeczy, żeby zrobić miniaturkę. Jeśli chcesz zdjęcie swoje na tej miniaturce, spoko, możesz wysłać zdjęcie za... I ja to wytnę i wkleję cię tam, spoko. Wszystko, wszystko mogę też na privie pisać, jakieś te, jak coś nie będzie, czego ja bym chciała, że uwzględnienie, no to spoko, napiszę jeszcze, że tego brakuje, tego brakuje i to dopiszesz po prostu. Tak więc teraz jest wątek dla tych, co chcą jakąś dłuższą współpracę. Myślę, że takich osób może być z parę. A oczywiście mówię, że no nie, <laughs> nie będę z dziesięcioma osobami. Tak więc oczywiście, no zostawcie chociaż tego suba tutaj na tym kanale, bo to chyba nie jest aż taki duży wysiłek. I to mówię to do wszystkich, którzy tutaj zawitali właśnie do tego grafik, bo między innymi, żeby dostać grafikę, też jest subowanie kanału, bo wiem, że będziecie mnie oglądać.
Mam nadzieję, że mnie nie odsubujecie, ale dobra. I mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na dłużej i że zawitacie na moje social media, do opisu ogólnie, tam macie wszystko napisane. Więc dzięki za oglądanie tego informacyjnego odcinka. Na razie, cześć.